Go West, Pet Shop Boys na antenie Radia Plus. My bardziej dzisiaj na wschód będziemy patrzeć. Wschód za Polski. Za 2 minuty będzie godzina 7, już za chwilę najnowsze wiadomości. Sprawdzimy też prognozę pogody, ale to już w całym kraju, ponieważ nadchodzi ochłodzenie, a gdzieniegdzie nawet opady śniegu, śniegu z deszczem, więc na drogach będzie dzisiaj niespokojnie.
Radio Plus Głogów.
Reklama.
Z okazji 19 urodzin Neonet życzenia złoży
Telewizor. Klientom życzę, by mieli tyle sukcesów, co ja kanałów. Jak najmniej dramatów i horrorów.
Jeszcze tylko dzisiaj w sklepach i na neonet.pl wielkie obniżki na wielkie telewizory. Smart TV Samsung 55 cali za 1899, teraz 400 zł taniej, a Samsung 65 cali QLED za 3699, aż 800 zł taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Co słychać u najbardziej kontrowersyjnej rodziny na świecie?
Oh my God.
Nie uwierzysz w to, co zobaczysz. Spodziewaj się niespodziewanego.
Are you ready?
Oglądaj nowy sezon The Kardashians. Tylko w Disney+. Szczegóły na disneyplus.com.
W Neonet świętujemy 19. urodziny i jeszcze tylko dzisiaj prezentujemy małe AGD nawet 500 zł taniej. Ekspres Philips Latte Go teraz ponad 500 zł taniej za 2799. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Po reklamie.
Radio Plus Głogów.
Świat reaguje na wydarzenia w Polsce.
Po wystrzeleniu rakiety, która spadła na Lubelszczyznę, trwają pilne międzynarodowe konsultacje.
A my pytamy, co z artykułem 4 traktatu NATO. Formalnie go nie uruchomiono, za to w praktyce ma już zastosowanie. Na zegarze 7:00 Justyna Bieniek
i Michał Konopinski. Zapraszamy na wiadomości w Radiu Plus. Kluczowe rozmowy prezydenta Dudy z Joe Bidenem i sekretarzem